Na targach CMT Stuttgart też chcieliśmy trochę czasu poświęcić tym, którzy ciągną za swoim samochodem swoje ukochane przyczepki albo są miłośnikami przyczep, a nie kamperów. Mamy tutaj za sobą przyczepę LMC Videro. Podejdźmy do wyświetlacza, to Wam troszeczkę więcej na jej temat opowiem. Videro to nowa linia w marce LMC. W tym przypadku to jest Videro 580D, 787 cm długości, czyli dość duża przyczepa z bardzo fajnymi rozwiązaniami w środku, które Wam zaraz pokażę. 233 cm szerokości, a zatem dość szeroka przyczepa, taka sama jak kampery. Poczekamy na swoją kolejkę i wchodzimy do środka. Dobrze, zapraszam do środka, bo w środku jest co pokazywać. Przyczepa długa, 787 długości, ale przeznaczona dla trzech osób. I chcę Wam najpierw zacząć właśnie od tych łóżek, bo ja bym tutaj trochę więcej tych osób upchał, ale jest jeszcze pewna opcja, o której za chwileczkę powiem. Bardzo duże łóżko, dosunięte do ściany i taki styl, taki japoński. Fajnie, fajnie się w tym wnętrzu przebywa. Z tyłu łazienka, którą Wam za chwilę pokażę. Czyli tak, dwa łóżka plus tutaj łóżko dla jednej osoby. Ale słuchajcie, jest też opcja dla tych, którzy mają większe rodziny, bo można w ramach dodatkowej kasy dokupić namiot dachowy, który się podnosi i tam są dodatkowe dwa miejsca do spania. Wracamy na początek przyczepy, bo na samym początku mamy niesamowitą kuchnię. Ja jak wszedłem do tej przyczepy, to od razu mi się nasunęło nasunęło mi się to, że ona jest bardzo podobna do takiej ekskluzywnej przyczepy ze Słowenii, która również tutaj umieściła wielką kuchnię i zobaczcie, jak to fantastycznie wygląda. To jest wręcz luksusowe, chociaż sama marka nie jest taką marką luksusową. Dwa palniki, do tego jeszcze płyta indukcyjna, ten zlewo zmywak, no i olbrzymie szuflady. Tutaj pokażemy, Bartek, nie? Zobacz. Olbrzymie, olbrzymie szuflady, szafki. Zobaczcie, tego tutaj jest naprawdę ogrom i kuchnia jest imponująca. Dodatkowo możemy sobie za pomocą tej deseczki powiększyć blat roboczy, ale jest dużo miejsca tutaj do pracy, jak tutaj, gdzie stoi ta deska, ale jest i dużo miejsca na odłożenie w czasie jakiegoś gotowania. Do tego duża, duża lodóweczka.
Myślę, że w zupełności ta lodówka wystarczy na te trzy osoby, to już w ogóle. No i przyjrzyjmy się troszeczkę temu designowi, bo design jest też taki stonowany, delikatny, szarości połączone z fajnym drewnem, do tego rozświetlają wnętrze białe fronty mebli. Do tego jeszcze oświetlenie ambientowe takie pochowane, plus kilka oświetleń punktowych. O, tutaj już jesteśmy blisko szafy, to zobaczcie, szafa jest naprawdę, naprawdę bardzo duża. No i przechodzimy do takiej części tej sypialnej, w której też można, jak ktoś lubi robić na drutach, to można sobie tutaj odłożyć. Do tego dodatkowe szafki, szafy wiszące. No jest tego dużo, no ale samo to, zobaczcie, samo to jeszcze wnętrze tak udekorowane po japońsku, plus tutaj możliwość sterowania światłem z całej przyczepy, robi to fajną robotę. A z tyłu olbrzymia łazienka. Zobaczcie, ta łazienka jest naprawdę olbrzymia. W przyczepie 7,87 to już jest trochę tego miejsca. Toaleta, do tego dużo szafek. Oj, tutaj muszę trafić. O, i trafiłem, udało się. Do tego oczywiście 230 plus umywalka. Umywalka to jest taka troszeczkę malutka, no ale za to jest duży prysznic, w którym powiem tak, już wyjdę i pokażę Wam siebie. Zobaczcie, nawet ja się tutaj mieszczę bez problemu. Można ten prysznic sobie tutaj wziąć. Bardzo duża łazienka. No i co? I wracamy. Będziemy podsumowywać to, co zobaczyliśmy. Czyli podsumowując, bardzo piękna przyczepa LMC, marka, która od dawna jest na rynku europejskim. W tym momencie ma kilku dystrybutorów w Polsce. Przejdźmy jeszcze, Bartek, może do podsumowania. Przejdźmy do tej tablicy, to powiemy troszeczkę o cenach. Oczywiście ceny nie są adekwatne do naszego rynku, ale możemy ogólnie powiedzieć 37 500 to podstawowa wersja. Ta wersja, którą widzieliście, to 38 tysięcy euro. Jeżeli taka przyczepa Wam się spodobała, to zapraszamy do dealerów marki LMC w Polsce. A ja mam nadzieję, że ten materiał Wam się spodobał i zapraszamy do oglądania kolejnych materiałów z CMT Stuttgart.